Dzień dobry. Colt 1911 to prawdziwy klasyk. Chociaż nazwa jest związana ze słynnym konstruktorem broni, czyli panem Samuelem Coltem, to należy mieć świadomość, że projektantem był John Browning. Liczba 1911 oznacza rok wprowadzenia pistoletu do armii amerykańskiej jako przepisowa broń krótka. Do tamtej pory królowały rewolwery, takie jak Colt 1892 kalibru 38 cala, czy jego większa i mocniejsza wersja zwana Colt 1909 kalibru 45. Na początku XX wieku pistolet jako koncepcja broni krótkiej to była nowość. Pierwsze prototypy w testach okazały się zawodne i niektórzy nawet doszli do wniosku, że takie urządzenie nie ma racji bytu. Jednakże po krótkim okresie dopracowywania zalety samopowtarzalnej broni krótkiej okazały się nie do przecenienia. Colt 1911 w porównaniu do bębenkowców był krótszy, bardziej poręczny, strzelał bardzo mocnym nabojem i to szybciej. W magazynku było 7 nabojów plus ewentualnie jeden w komorze. Porównując do 6 sztuk w rewolwerze, to duża różnica. Dodatkowo przy porównywalnej energii naboju pistolet ma mniejszy podrzut, gdyż linia lufy jest niżej nad dłonią. Poza tym mechanika cofającego się zamka pochłania część energii odrzutu. Rozpatrując szczegóły konstrukcji Colta 1911, warto wspomnieć o bardzo intuicyjnie działającym bezpieczniku. Co ciekawe, tak udany mechanizm powstał na skutek kryterium, że kawalerzysta w trakcie szybkiej jazdy na koniu musi być w stanie łatwo nim operować. Archaiczne dziś wymaganie przełożyło się jednak na świetny element broni. Omawiany pistolet ma również bardzo charakterystyczny bezpiecznik chwytowy. Dopóki nie obejmiemy dłonią rękojeści w prawidłowy sposób, nie da się wcisnąć spustu. To rozwiązanie jest dziś nadal stosowane w niektórych nowoczesnych pistoletach, jak na przykład HSSF-19. W pierwszych rządowych oficjalnych testach niezawodności pistolet Colta odniósł niesamowity sukces. Na 6000 strzałów nie było ani jednego zacięcia. Dla porównania jednak dodam, że znacznie później, bo w latach 80. podczas wojskowych testów Colt uzyskał wynik jednego zacięcia na 748 strzałów. Wywołało to konsternację, gdyż spodziewano się dużo lepszego wyniku. Podobno było to jednak spowodowane innymi warunkami testów, ale przede wszystkim wyeksploatowanymi magazynkami. Dlaczego właściwie Colt ma duży kaliber 45, co przekłada się na pocisk o średnicy niemal 11,5 mm?
Historia z tym związana jest trochę makabryczna i domyślam się, że Amerykanie sporo by zrobili, aby ją zatuszować. Otóż na przełomie XIX i XX wieku część z nich twierdziła, że amunicja typu 38 Long Colt, w której pocisk miał około 9 mm, nie ma wystarczającej mocy obalającej. Szukano więc odpowiedzi, jak duży powinien być pocisk, aby szybko unieszkodliwić wroga. W tym celu zorganizowano makabryczne eksperymenty. Mianowicie strzelano do żywych krów. Celowano tym biednym zwierzętom w płuca. Pierwszego dnia weryfikowano obrażenia, a drugiego strzelano do 10 razy, patrząc, czy krowa jeszcze żyje. Tak zwani naukowcy potrzebowali jednak jeszcze więcej danych. Wieszano ludzkie zwłoki na hakach, a potem do nich strzelano i sprawdzano, jak bardzo się odchylą od pionu. Badano też zniszczenia w tkankach, organach czy kościach. Ostatecznie władze zdecydowały, że kaliber broni krótkiej do zastosowań militarnych musi mieć co najmniej 45 setnych cala, czyli około 11,5 mm. Zatem, jeżeli byliście ciekawi, dlaczego Colt 1911 to 45, a nie 9, to macie odpowiedź. Litery w nazwie 45 ACP oznaczają Automatic Colt Pistol. Zgodnie z logiką przytoczoną przeze mnie na początku tego materiału, nabój ten został zaprojektowany przez Browninga do wczesnego prototypu Colta 1911. Na marginesie mogę dodać, że porównując typową amunicję 9x19 para do 45 ACP, okazuje się, że energia kinetyczna jest bardzo zbliżona. Jednakże ten drugi nabój ma wyraźnie większą średnicę pocisku oraz niemal dwukrotnie większą masę. Wpływa to bardzo korzystnie na tak zwany efekt obalający. Spotkałem się z opinią amerykańskiego policjanta twierdzącego, że 45 ACP jest bardziej pewny, jeżeli chodzi o efekt trafienia w praktyce. Chodzi o to, że działanie na człowieka będzie dużo bardziej odczuwalne niż dla mniejszych kalibrów, nawet gdy pocisk trafi w metalowy guzik czy jakiś twardy przedmiot, który bandyta miał w kieszeni. Wracając do historii, niedługo po wprowadzeniu Colta w czasie I wojny światowej miało miejsce bardzo korzystne dla niego z marketingowego punktu widzenia wydarzenie. W 1918 roku we Francji Amerykanie walczyli z Niemcami, chcąc przepędzić ich z okupowanych terenów. Sierżant Alvin York miał za zadanie odbić wzgórze, na którym stacjonowali Niemcy ze swoimi karabinami maszynowymi. Atak to było prawdziwe piekło. Pozwólcie mi na cytat, jak opisywał to Alvin.
Te karabiny maszynowe pluły ogniem i strasznie cięły poszycie leśne wokół mnie, a Niemcy wywrzaskiwali rozkazy. Nigdy w życiu nie słyszeliście takiego jazgotu. Nie miałem czasu przemykać się między drzewami czy nurkować w krzakach. Jak tylko karabiny maszynowe zaczęły do mnie strzelać, ja zacząłem wymieniać z nimi ogień. Było ich ponad 30 w ciągłej akcji i jedyne, co mogłem robić, to zdejmować Niemców tak szybko, jak mogłem. Celnie strzelałem. Cały czas wrzeszczałem, by zeszli do mnie na dół. Nie chciałem zabijać więcej, niż było to konieczne, ale to była sytuacja oni albo ja. I dawałem im popalić najlepiej, jak mogłem. Kilku Niemców będących w okopie blisko Alwina dostało rozkaz zaatakowania go bagnetami. Sierżant York opróżnił magazynek swojego karabinu, po czym sięgnął po Colta. Wystrzelił kilka razy i zabił wszystkich 6 napastników. Chyba nie trzeba większego dowodu na skuteczność tej broni. Po I wojnie światowej, kiedy uzbierano sporo opinii użytkowników, pistolet został dopracowany. Zmieniono kilka detali, aby polepszyć ergonomię. Skrócono język spustowy oraz wyfrezowano okolice kabłąka, aby ułatwić strzelanie ludziom o mniejszych dłoniach. Powiększono dolną część chwytu z tyłu. Miało to zmniejszyć tendencję do obracania się pistoletu przy strzelaniu. Tutaj moja uwaga jest taka, że w wielu współczesnych klonach Colta nie ma tego rozwiązania, bo sporo strzelców uważa, że chwyt bez tego jest jednak pewniejszy. Jeżeli chodzi o inne modyfikacje, były to skrócenie nieco tylnej części kurka oraz powiększenie tak zwanego beaver taila. Chodziło o to, aby przy cofającym się zamku, gdy kurek się napinał, nie dochodziło do styku tylnej części kurka z dłonią strzelca. Powodowało to spory dyskomfort przy użytkowaniu broni. Powiększono nieco przyrządy celownicze, aby ułatwić celowanie. Po opisywanych zmianach nazwano pistolet Colt 1911 A1. W tej nowszej wersji był on dalej dostarczany armii amerykańskiej. W okresie międzywojennym Colt 1911 był jedną z inspiracji dla polskiego Wisa 35. Zasada działania była identyczna, czyli tak zwany krótki odrzut lufy. Nasza konstrukcja strzelała jednak nabojem 9x19 para. Miała też nieco mniejsze wymiary, była wyraźnie lżejsza. Mieliśmy zwalniacz kurka, czyli tak zwany dekoker, co na tamte czasy było raczej niespotykanym rozwiązaniem. Do magazynka wchodził o jeden nabój więcej niż w Colcie. Dla porządku muszę dodać, że nasz WIS czerpał też rozwiązania z FN High Power. W czasie II wojny światowej miało miejsce bardzo ciekawe wydarzenie, trochę podobne do tego z Alwinem. Miejscem akcji była wyspa Guadalcanal. Podczas walk między Amerykanami a Japończykami generał Aleksander Vandergrift siedział na zewnątrz przy stole i pisał meldunek.
Nagle zauważył trzech biegnących w jego stronę japońskich żołnierzy. Chwycił za swojego kolta i zaczął strzelać. Jak się okazało, zabił wszystkich napastników. Inna historia z tamtego okresu to prawdziwa abstrakcja. Otóż amerykański żołnierz podczas bitwy lotniczej z Japończykami ewakuował się z bombowca B-24, skacząc ze spadochronem. Opadając, strzelił 4 razy do blisko przelatującego myśliwca wroga i trafił pilota w głowę, po czym samolot spadł. Warto mieć świadomość, że Colty 1911 w trakcie II wojny światowej były używane przez polskich żołnierzy, jak na przykład cichociemnych, czyli specjalnie przeszkolonych spadochroniarzy do zadań specjalnych, takich jak sabotaż, dywersja czy wywiad. Teoretycznie mogły być też używane przez Armię Krajową. Powstańcy faktycznie otrzymywali taką broń, ale spory problem stanowiła znikoma dostępność amunicji. Naboje 45 ACP w Europie były egzotyczne. Kolty na amunicję 45 robiły bardzo duże wrażenie na naszych powstańcach. Pozwólcie, że zacytuję jednego z nich, generała o pseudonimie Gryf. Ona ma potworne uderzenie. Jak ktoś dostanie kulę taką z 11 mm, to jest prawie niemożliwe go wyleczyć, bo to robi dziurę taką jak spodek prawie. O pistolecie w podobnym tonie wypowiada się kolejny uczestnik walk o pseudonimie Sum. Był potrzebny przy przechodzeniu przez piwnicę. Jeden strzał w zamek piwniczy wywalało się pół drzwi. Ogromne pociski, silne bardzo. Wiadomo, że w tych wypowiedziach jest sporo przesady, ale takie wrażenia i emocje były prawdziwe. Tak tę broń ci ludzie zapamiętali. Spotkałem się ze źródłami twierdzącymi, że w okresie II wojny światowej były produkowane 1911 na nabój 9x19 para. Oczywiście ze względu na znacznie lepszą dostępność amunicji. Wracając jeszcze do klasycznej wersji, można nadmienić, że bardzo często występuje ona w różnych filmach wojennych. Sztandarowym przykładem jest Szeregowiec Rayan, w którym podczas bardzo przejmującej sceny widzimy, jak główny bohater strzela z niego do czołgu. Kariera Colta trwała dalej, przez lata 50., gdzie używano ją w wojnie Amerykanów w Korei, a przede wszystkim później, mam tu na myśli wojnę w Wietnamie. W latach 60. i do początku 70. tamten konflikt był niezwykle burzliwy. Wietnamczycy mieli sieć rozbudowanych podziemnych tuneli. Do ich oczyszczania Amerykanie bardzo często używali Coltów 1911. Na karabin M16 nie było miejsca w ciasnych labiryntach. Przedzierali się w ciemnościach, w jednej ręce mając latarkę, a w drugiej pistolet. Historia Colta 1911 jako standardowej broni krótkiej dla amerykańskiego żołnierza kończy się w 1985 roku. Został on zastąpiony pistoletem Beretta M9.
Przy czym należy dobrze poznać kulisy tej zamiany. To, że Beretta wygrała, nie znaczy, że Colt przegrał w jakimś oficjalnym, bezpośrednim porównaniu. W ogóle nie został dopuszczony do konkursu XM9 z lat 80. na broń krótką. Nie spełniał podstawowych założeń. Były to m.in. konieczność stosowania amunicji 9x19 para oraz 13-nabojowy magazynek. Dlaczego nie przerobiono go w taki sposób, aby mógł wystartować w zawodach? Prawdopodobnie wymagałoby to zbyt kosztownych modyfikacji. Firma Colt zamiast zmodyfikowanego 1911 wystawiła zupełnie nowy pistolet SSP. Nie dotarł on nawet do końca testów, więc ktoś złośliwy mógłby powiedzieć, że w porównaniu z klasykiem to dupa, a nie pistolet. To może być prawdą, gdyż SSP nie znalazł się potem na rynku. Dziś wspominki o nim zdarzają się bardzo rzadko. Wracając do naszego Colta, to, że został zastąpiony przez Berettę, nie znaczy, że całkowicie zniknął z armii. 1911 wciąż może być gdzieniegdzie dopuszczony do użytku, jak na przykład w niektórych oddziałach specjalnych. Dochodząc do czasów współczesnych, interesujące jest to, że klonów czy odmian Colta 1911 jest zatrzęsienie. Jest to niezwykle popularny typ pistoletu. W unowocześnionej wersji sportowcy w dyscyplinach takich jak IPSC uzyskują na nim doskonałe wyniki. Konstrukcja znalazła sobie stałe miejsce w kulturze masowej. Colt pojawia się bardzo często w filmach, jak i grach. Jednym z przykładów jest seria Counter Strike. Będąc świetnym narzędziem, ładnym kawałkiem metalu, zapewne będzie on widywany jeszcze w dalekiej przyszłości. Tym optymistycznym akcentem kończę dzisiejszy materiał. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia.